Siema, to ja Gładki. Teraz nagrywamy sobie taki krótki, wstępny odcineczek. Je, właśnie wyruszyliśmy z chaty, jedziemy sobie do tego opuszczonego domu. Jak było mówione w odcinku. Możemy też, bo jest jeszcze kilka tutaj takich małych budynków opuszczonych, takich mniejszych. Niedużych, możemy je zwiedzić, nie pokazać wam sobie. Bo mamy bardzo dużo czasu. O, proszę, jedzie piękny golfik dwójeczka. Patrzcie, proszę państwa, dzień dobry, kurwa, Andrzej. O, idziemy my tu tradycyjnie, rowerki, kurwa, nie. Dzieci, pamiętajcie, sport to zdrowie. Zdrowie? Kurwa, nie, zdrowie. O, tak to się mówi. Patrzcie, tam mój kolega sobie jedzie. Pięknie. Kurwa, odpierdala jakieś maniany rowerem. Zaraz podjadę mu wyjebie, strzała. Bo kurwa się wypierdoli zaraz. No i patrzcie, no kurwa zjeb, no. Daj dla debila rower, nie to kurwa. O, o kurwa. O jaki merolek zajebisty ciśnie, kurwa, proszę państwa, pyk, kurwa. Lecimy za lunchówkę. Siema Andrzej, kurwa mać. Ty, a to ty nie był ten typ, co kurwa pomagał nam w tamtym roku przy drzewie, kurwa? Aha. Czyli go wyjaśniamy, bo jeździ po nie, po drodze, której nie może.
Siema, to ja, Jasiniak.
Kurwa, nie podjadę chyba pod tą górkę, czekaj. Bo ja jedną ręką kieruję, a chuj nie podjadę, kurwa. Szkoda. O, proszę, piękny, kurwa, krajobraz, nie? O, a tu ja. Siema, co tam? O kurwa, taka to góra wielka. Wielka, no kurwa. Się wysławiać nie umiem, nie? Chuj. Będę musiał sobie kurwa słownik, kurwa, kupić albo do logopedy iść, kurwa. O, tutaj chyba będę dał rady jechać.
Krystian!
Kurwa, co? <laughs>
Nagrywanie włączaj.
Mówisz? A no dobra, bo na asfalt wyjeżdżamy, jeszcze kurwa jakaś pała się przepruje.
Albo pauzy.
Dobra, to na razie elo.
Siema.
Dobra, siema, słuchajcie, zrobiliśmy sobie tutaj na takim śmiesznym skrzyżowanku sobie postój chwilowy. Rowerki pięknie stoją, bo się kurwa zmęczyliśmy, przejechaliśmy już gdzieś tak, nie wiem, ty ze dwa kilometry, nie?
Takiego, dobra, co ja teraz nagrywam?
No. Patrzcie, piękny kurwa krajobraz. O, tutaj mamy jeszcze. O, jeszcze piękny upustek. Kurwa, trzeba jakieś przybliżenia, chyba trochę nie widać. O.
No, siema, siema, słuchajcie, musiałem na chwilę przerwać, ponieważ y, bardzo ważna osoba do mnie zadzwoniła, nie będę mówił jaka, ale po prostu musiałem odebrać i na razie spauzowałem filmik i mi się, no, zapisał w takiej niecałej części, jak to miałem zamiar zapisać, więc mówię, jak coś to teraz jesteśmy na takim skrzyżowanku, będziemy właśnie ruszać, więc widzimy się,
Wyżej, wyżej.
nie wiem, albo gdzieś po drodze jeszcze coś może nagram, albo po prostu już na urbexie, no. To nic, to ja nie przedłużam, cześć.
Siema.
No, o, oszołom na rowerze, o kurwa.
Ja się rowerze, nie?
Siemanko, siemanko, z tej strony kurwa znowu Gładki. Słuchajcie, jechaliśmy sobie kurwa na legalu, nie, spokojnie, do miejsca docelowego i spotkaliśmy kurwa sobie po drodze taki domek. Przedstawię wam go tutaj z bliska, nie? Moim zdaniem nie zbytnio interesujący, bo byłem w nim przed chwilą. No ale zawsze to tam coś jest, nie? Patrz, tu jakieś szafy, kurwa, nie wiem, Menel Jones tu może spał. Jakiś kurwa domek opuszczony. Czekaj, ja tu nie będę łaził w sumie, bo tu pełno szkła. Słuchajcie, nie? O kurwa, się wyjebałem. Znowu. O, jak widzicie, dom taki w no niezbyt dobrym stanie, nie? Ale jak ktoś chce, to mogę go przejąć i mogę mu sprzedać po okazyjnej cenie dwudziestu złotych. O, dobra. Chodzimy sobie pięknie. Tu jakieś pomieszczenie jest chujowe. Nic w nim kurwa nie ma oprócz ścian. <laughs> Też niedojebanych. Tutaj taka kurwa ala łazienka pewnie była. Tu pokój, pewnie jakiś piec tu stał. Tu jest taka piwnica jakby. Chujowa jakaś. Nie wiem, to jest stary piec kaflowy. To coś jest. Nie wiem, zaraz to sprawdzimy. No to jest jakieś chujowe pomieszczonko. Nie wiem po co one kurwa tu jest. Ale mnie to ciekawe, czy tu coś jest. Nie ma. Oprócz jak widzicie, kurwa drzwi ktoś nawet rozjebał na pół. No ja się ewakuuję, bo tu... Patrzcie, jak blisko do mnie, zaraz jakiś typek przyjdzie, kurwa, się spruje. Jak coś to wiecie. O, szybko, bantamka na ryj.
Ty.
Bierzemy pałę, noże, bo mamy przy sobie i się bronimy, nie?
To włączymy market? Co market?
Nie wiem, nie wiem, kolego. No, przywitaj się.
Ale nie, to... Siema, siema, to ja.
To nie wiem, na razie tak. Dobra, słuchajcie, siema. Czekajcie, założę tylko bandamę. Słuchajcie, natknęliśmy się na taki jakby opuszczony taki...
Jakby y, taki mały letniskowy domek, jakiś coś takiego, nie? To jest, proszę, chatka, jakieś rzeczy. Jakby to ktoś normalnie, kurwa, mieszkał, klucze, chuj rzeczy, nie wiem, jakieś. Więc słuchajcie, ja tu potem nie będę łaził, ty, ty patrzcie, normalnie, za, talerze są, jedzenie, wszystko. Ja tu, słuchajcie, nie będę chodził, ponieważ, no, to jest kogoś, no, jakiś biedny człowiek tu mieszka, nie? O, patrzcie, tutaj pięknie kondzio reklamuje, kurwa, odnalezionego składaczka.
No, właśnie jest. Na miniaturę wejdzie.
Słuchajcie, to, to jest trochę duże, mówię wam.
Bardzo duże.
No i tu jakiś...
Gdyby to dać takiego kogoś, kto ma dużo pieniędzy, to by to można ładnie było zrobić.
Czekaj, cicho. Oj, dawaj, tutaj. O, widzicie, ja tu uzbrojony, bo tu, kurwa, jakieś pedały. Samochodami jeżdżą. Przed chwilą była nawet taka sytuacja, że jakiś pedał jebany do nas, kurwa, się pruł. Popatrzcie, tutaj w pizdu rzeczy.
To jest.
Nie wiem, ale wiem, że jest chuj duże.
Czarki jakieś.
Bo to jeszcze jakieś lodówki, kurwa, jakaś hala taka typowa, nie?
A dawaj, lecimy na miejsce docelowe.
No chuja. Nic, tam, tam nie będę nagrywał nic. No chuja, ja... <coughs> A tak w ogóle...
Ty, godzinę tylko mam, dawaj.
Przepraszam za, za takie złe zakończenie poprzedniej części tego odcinka, no ale niestety telefon mi odmawia posłuszeństwa. Ty, bierz rower i lecimy, no. Bo niestety coś z nim jest nie tak, no się wyłącza i włącza. Więc nie wiem, czy miejsce docelowe nie będzie nagrane na telefon Jasiniaka i po prostu przesłane do mnie na telefon i wsadzone na YouTube'a, więc się nie dziwcie na przykład, jak on będzie tam mówił, że to jest jego odcinek, nie? Bo nie wiem, czy mój telefon będzie wtedy chodził, nie? Więc wiecie, dobra, my już lecimy do miejsca docelowego, nie? Zanim mi się bateria nie rozładuje. Dobra, to elo. Dobra, siema, siema, słuchajcie.
Siema, siema.
Patrzcie, tutaj jesteśmy w miejscu docelowym. Tak to wygląda z tyłu. Nie? Niestety telefon mi nawala, <laughs> więc trochę będzie problem z odcinkiem, bo mi nagrywa tak kawałkami, czasem przerywa. Więc no, trochę problem mam, będę musiał iść z nim do serwisu, proszę. Tak wygląda z boku ten domek.
No, jest za wysoko, więc do niego się nie dobijemy.
No niestety się nie dobijemy, poza tym jakiś facet nas bez przerwy obserwuje. Teraz odjechał się gdzieś schował, ale ja znam te zagrywki. To jest tak, stoimy przy opuszczonym miejscu, on gdzieś się chowa. Jak to? No bo to widzi, nie? On się gdzieś się chowa, widzi, że my wchodzimy i automatycznie podjeżdża, nie? No czekajcie, specjalnie na korzyść odcinka. Ja sam chociaż spróbuję się tam wdrapać i coś tam może nagrać, więc na razie tutaj robię cięcie.
Dobra, dobra, siemanko, siemanko. Nagrywamy tutaj szybko, bo trochę przypał jest, jakiś typ nas obserwuje. Nie wiem, czy się nie spruje do nas zaraz i będziemy musieli spierdalać. Patrzcie, jesteśmy w tym domu, nie?
Słabo bardzo. Pod deskami kogo Zobaczcie sobie, nie?
Tutaj widać, kurwa, stan, no, nie za piękny, no.
Opłakane.
Jak to mówi Kondzio.
Teraz dobra, to słabo. Tutaj nie ma liny, ale...
Pod, to jest drewniana podłoga tylko, tylko drewniane ściany, to jest architektura, nie wiem, kurwa. To chyba powstało z ponad sto lat temu.
Dobra. Tutaj myślałem, że nie widać.
Z czego, z czego co widzę, nie ma wejścia na strych, a on się powiesił na strychu właśnie.
Ale czego spodziewać? Po domu, który...
Ten typ.
Po domu, który był przystosowany w tym.
My tu, mo, możliwe. Czekaj, coś jedzie, coś jedzie, coś jedzie. A to ten, y, Patryk pojechał, ty.
Z...
Czaisz? Fordzikiem tym.
Nie, to nie on.
Galaksy.
Czego można się spodziewać po stanie, który został y, przestany dopiero na początku budowy, tak?
Ty.
Tutaj naprawdę stan jest opłakany.
Próbujemy się dostać na strych?
Co? Co? Patrz na te deski. One, one pod swoim ciężarem się załamują, a nie ma jak wejść.
Deski zdrowe, tylko...
A jak, jak będziesz skakał, to możliwe, że też połamią.
O.
Więc to sobie odpuścimy. Nie, dobra, to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie i uwagę.
No, tak.
Na razie, cześć!
No, słyszeliście, no.
Zostawiajcie sobie łapki, mamy jeszcze jedno miejsce i będzie sporo łapek w górę pod tym filmem.
Kondzio dobrze mówił, koniec. My tu przylecimy jeszcze na pewno kiedyś.
Nagrywamy kolejny film. Dobra, nara wam.
O kurwa. Widzę tą deskę. Taką, taką, która mogła, na której mogło to się stać. Patrz. No chodź, nie bój się, te deski zdrowe, to one się nie spierdolą. Widzisz tą deskę tam? Patrzcie, tam taka deska specjalnie leży na takich dwóch balka, belkach. Dużo takich desek tu leży, więc któraś z nich mogła do tego właśnie posłużyć.
Dobra, lecimy, nie?
Ja to nie widzę.
Lecimy?
Dobra, więc nic, ja jeszcze wyjdę, pokażę wam taras. On się nie spieprzę. Deski, o, tutaj deski, patrzcie, chore, spleśniałe wszystko, nie? No, niestety nie znaleźliśmy tej liny, możliwe, że ona gdzieś tam wisi, po prostu jest zasłonięta, no. Ale no, jeszcze, jeszcze, jeszcze kiedyś spróbujemy się, jeszcze spróbujemy tam się kiedyś wdrapać na górę.
Ty, chodź po tym, chodź tutaj. Po tym chodź, to się nie załamie.
Tylko że to już nie dzisiaj, bo dzisiaj to musimy spierdalać, bo jak mówię, jesteśmy obserwowani.
Ale w to
Już jeden przypał był, już jeden raz typ się do mnie i do Josiniaka spruł dzisiaj, jak robiliśmy URBEX w poprzednim domu, znaczy przed tym urbexem. Bo tego akurat nie nagrałem i tego nie będzie. O, patrzcie, on, on tam się schował.
U mnie będzie na kanale, zapraszam was.
Nie, ten typ teraz czeka, aż wyjdziemy. Nie, nie wiem, czy nas nie złapie gdzieś po drodze. Jak widzicie, teraz tutaj będziemy musieli skakać. Więc co, ja tutaj z wami będę kończył i my się ewakuujemy stąd już.
Z wami.
No, to było na tyle, więc elo. Jeżeli chcecie więcej takich urbexów, no to piszcie w komentarzach, lajkujcie, dawajcie suby, dzwoneczki, wszystko, pamiętajcie.
Ja chcę tego wejść teraz.
Skaczemy, dobra, elo, pożegnaj się.
Siema!
No, bye bye.